No, do Torunia poszedł.
Na pewno. Jeszcze będą ściągać sprzęt.
No ty, no ci kurwa te.
Co?
Kamery mają. Zasięg też mają.
No wiem.
I będą wiedzieć, nie?
No. A akurat jedna kamera idzie w tą stronę, nie?
No, na wyjazd.
Tam gdzie te zbiorniki, widzisz?
I ta też.
Ta tak nie, ta jest kurwa w dół spuszczona.
Ale kurwa masz na wyjazd.
No to na wyjazd, a to się tu kurwa.
No to zahaczy, nie? Ale sięgnie.
Ale tamta, na rogu. To będzie cały materiał.